Dzień dobry, witam wszystkich. Dawno się nie widzieliśmy, nie słyszeliśmy. W szkole nie jesteśmy już od miesiąca i pomyślałem sobie, że z tej okazji jakby, żeby trochę urozmaicić nasze zajęcia, te pierwsze, na których się słyszymy, na których się nie słyszymy na Discordzie, tylko ja wam podsyłam jakieś filmiki, że nagram jakiś filmik. Poza pierwszą klasą, która na pewno nie zna tych filmików z wiosny, na wiosnę również dwa filmiki nagrałem, żeby troszkę właśnie urozmaicić te nasze lekcje zdalne. Żeby ktoś się nie myślał, że nie wiadomo gdzie siedzę. Tutaj z tyłu dla pewności, tak, jestem w żegludze, I love żegluga. Myślę, że to będzie jasny komunikat, że jestem w żegludze i kręcę ten filmik. Dużo się działo, przechodząc już tak do tematu, w ciągu ostatniego miesiąca, czy tego półtorej miesiąca, powiedzmy, no miesiąca od naszego ostatniego spotkania w szkole. Dużo się działo w temacie Kościoła, religii, wiary. Filmiki, które wam podsyłałem do tej pory, ojca Szustaka, którego uwielbiam i uważam, że zdrowiej by nam się żyło, gdybyśmy wszyscy myśleli tak jak on i mieli takie podejście jak on do wiary i do Pana Boga i do Kościoła również, <clears throat> były związane właśnie z tymi wydarzeniami, które mają miejsce. To znaczy strajk kobiet, pedofilia w Kościele, film na temat ojca kardynała Dziwisza i wiele, wiele jeszcze innych tematów, które były związane jakby z tematyką kościelną. Wy w ankiecie, którą wam podesłałem niedawno, pisaliście, że chcielibyście tematy współczesne, mówiąc jakby współcześnie o Kościele i o wierze, więc wychodzę trochę naprzeciw waszym potrzebom w ostatnim czasie, szczególnie gdzie te tematy były ściśle związane jakby z sytuacją obecną w państwie naszym, kochanym, polskim plus Kościele. I filmikiem, który dzisiaj nagrywam, czekałem dość długo, bo myślałem o nim już od miesiąca, tak naprawdę jak zaczęliśmy to zdalne nauczanie, ale natłok tych wszystkich wydarzeń, które miały miejsce, które wymieniliśmy sobie przed chwilą, spowodował, że poczekałem do dzisiaj. I myślę, że dzisiaj już po zobaczeniu dokumentu o kardynale Dziwiszu, po strajkach kobiet, po tych wszystkich wydarzeniach, które miały miejsce w ostatnim czasie, mogę parę słów nagrać, ale nie chcę odnosić się do tego tak stricte wyjątkowo, dlatego że Ostatnie nasze spotkanie na Discordzie to były rozmowy na temat strajku kobiet, na temat trochę też pedofilii w kościele. Zresztą pedofilii to już było tyle rzeczy powiedzianych, że szkoda dokładać kolejnych zdań. Nie chcę też nikogo tutaj krytykować, nie chcę oceniać tych strajków. Ja powiedziałem wam, jaki mam stosunek do tego, że szanuję tych ludzi i szanuję to, że na tę ulicę wyszli, bo bronią swoich jakichś praw i zasad, z którymi mogę się nie zgadzać oczywiście, bo za aborcją nigdy nie będę i jakby to jest przeciwko mojemu myśleniu i temu, w co wierzę, ale rozumiem tych ludzi, którzy na tę ulicę wyszli i mam świadomość, że mają prawo protestować, tak, o swoje racje i o to, co oni myślą i co rozumieją. Dzisiaj rano czytałem Ewangelię z dnia. Polecam każdemu zresztą, żeby takie coś sobie zrobił. Wystarczy aplikację na telefon ściągnąć z Pismem Świętym i tam można codziennie pobierać sobie, nawet nie pobierać, bo to automatycznie jest jakby wygenerowane, Ewangelia z dnia, po to, żeby mieć jakiś taki kontakt bezpośredni z Panem Bogiem, codzienny i starać się coś z tego fragmentu wyciągać dla siebie. Dzisiaj fajna Ewangelia i myślę, że znaczy ja zawsze twierdzę, że te Ewangelie, one nie są, te fragmenty z Ewangelii, tych czterech, które mamy, że one po prostu są tak świetnie dopasowane i one były napisane 2000 lat temu, słuchajcie. Ale to, co one przekazują i o czym mówią, to jest bardzo aktualne dzisiaj. Dlatego dzisiejszy fragment tak mi się spodobał, że jakby no, tak szczególnie mocno mnie zmotywował do tego, żeby w końcu ten filmik nagrać parę słów podsumowania do tego wszystkiego zrobić. Posłuchajcie filmiku na razie. Przepraszam, Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa. Któż to jest? Ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali: Do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło.
To jest Ewangelia z dzisiaj, świętego Łukasza, o Zacheuszu i o Panu Jezusie. Zacheusz był celnikiem, jak było tu wspomniane, bardzo bogatym celnikiem, który pracował na rzecz okupanta ówczesnego, czyli Cesarstwa Rzymskiego. Jak łatwo się, słuchajcie, domyśleć, nie był lubianą postacią wśród Żydów. Wręcz wielu Żydów go wyszydzało, obrażało i atakowało za to, że był tym celnikiem, czyli człowiekiem, który pracował na dobro Cesarstwa Rzymskiego. Ale wpadła mi taka też myśl do głowy, jak sobie przeczytałem 2 czy 3 razy ten fragment, że ludzie nienawidzą tylko z takich powodów przecież. Ludzie, żeby nienawidzieć kogoś drugiego, bardzo często kierują się zwykłymi też prozaicznymi tematami. I taka druga rzecz, która mogła ich, tych Żydów, zmusić albo jakby w jakiś sposób zachęcić do nienawidzenia tego Zacheusza, to po prostu fakt, że był bogaty. Po prostu, że miał pieniądze, tak? Że miał świetną pozycję, że może kogoś podkupił, może komuś się przypodobał, może kogoś zdradził wręcz. I dzięki temu dostał taką posadę celnika, a może po prostu uczciwą pracą wyuczył się i zapracował na to, tak, żeby tym celnikiem być. Ale był bardzo bogaty. Myślę, że to, pomimo tego, że on był tym celnikiem, to był taki drugi aspekt, który bardzo raził ludzi, tak? Raził Żydów, których większość nie miała takich pieniędzy, nie miała dostępu w ogóle do takiego bogactwa, a ten Zacheusz miał. No i Jezus, tak? Postać dobrze nam znana. Jezus się przechadzał. Naraz spotyka Zacheusza, który siedział na drzewie, na sykomorze i patrzy na tego Jezusa, tak? Też możemy się zastanawiać, czy on chciał tego Jezusa tylko zobaczyć z ciekawości, czy chciał, nie wiem, no, chciał go faktycznie poznać, bo bardzo go cenił, nawrócił się i teraz chce go zobaczyć. Akurat była okazja, bo przechadzał się w tej okolicy Jezus, tłum za nim szedł i ten mały, niskiego wzrostu Zacheusz chciał go zobaczyć, więc musiał wejść na wysoką sykomorę. Powodów mogło być wiele, tak? Myślę, że to nie jest klucz jakby do tego. Słuchajcie, na pewno sytuacja wyjątkowa, bo Zacheusz w końcu schodzi z tego drzewa za słowami Jezusa i zaprasza Jezusa do swojego domu, gdzie Jezus z nim je, pije i na końcu u niego nocuje w jego domu, tak? Na pewno to nie był dom mały, na pewno to nie była jakaś norka, tylko musiał być piękny, wielki dom, jak przystoi na celnika bardzo zamożnego, bogatego człowieka.
Wielu Żydów miało pretensje do Jezusa. Jak on może tam iść? Przecież to jest celnik, tak? On nic dobrego ludziom nie robi, on pieniądze ściąga od nas tylko. Jest takim krwiopijcą, byśmy dzisiaj powiedzieli, tak? A Jezus do niego idzie, przecież powinien iść do nas, tak? Do nas przyjść, do nas, którzy wierzymy. My za nim chodzimy, tłumy ludzi chodzą. Tu powinien być, między nami, a on idzie do jakiegoś celnika. Kim on jest? No właśnie, kim on jest? W naszych oczach bardzo często człowiek, który by tak postępował, jest nikim. Człowiek, który bratałby się z kimś, kogo nie lubimy, kogo nienawidzimy może nawet czasami, taka postawa by nas bardzo zniechęcała do Jezusa. I tamtych ludzi również zniechęcała, oczywiście, oni też byli niezadowoleni z tej sytuacji. Ale Jezus, poza tym, że był człowiekiem, był przede wszystkim również Bogiem i potrafił się wznieść ponad te ludzkie nasze takie przekonania i wyjść do tego człowieka i u niego się zatrzymać, tak? Pokazać, że on też jest dla niego ważny. Słuchajcie, nie przedłużając, dwa takie ważne tematy, które wypływają moim zdaniem z tej Ewangelii, choć mam świadomość, że jakby ktoś inny to jeszcze poczytał, to może u was w waszych głowach też się zrodzą inne tematy. Zachęcam do przeczytania tego fragmentu najpierw, to jest 17 listopad z wtorku. Dwa tematy, które dla mnie wyszły jakby z tego fragmentu. To znaczy, że Jezusa można spotkać wszędzie. Zauważcie, że Jezus na kartach Ewangelii dosłownie w dwóch miejscach występuje jakby w świątyni, gdzie naucza, tak? To jak tam był jeszcze małym chłopcem, że wszyscy się dziwili, a później też tam jest taki motyw, że wchodzi do tej świątyni i nawet najpierw rozrzuca, tak? Wszystko, stoły rozwala, rozrzuca, bo ktoś zakłóca porządek w domu Bożym. No ale potem tam gdzieś naucza również tych ludzi. To są tylko dwa momenty na kartach całych 3 lat jakby opisanych jego działalności. O czym to świadczy, słuchajcie? Że Pana Jezusa można spotkać wszędzie. Bardzo mi się podobają słowa papieża. One są bardzo często używane przez osoby, które nie chodzą do kościoła i chcą pokazać, że papież ma inne myślenie i podejście. I tak jest. Bo papież wypowiada takie słowa, że Pana Boga można spotkać wszędzie, nie tylko w kościele. Ja się podpisuję 100% pod tymi słowami. Pana Boga można spotkać wszędzie, gdzie tylko będę chciał.
Będę się jednak upierał przy tym, że Kościół, i myślę, że jakby papieża ktoś zapytał szczegółowo, to powie to samo, że Kościół jednak jest najlepszym miejscem do tego. Dlaczego? Dlatego, że w Kościele ja mogę zaznać ciszy, spokoju, skupienia, bodźce zewnętrzne typu reklamy, ludzie, auta, telefon, to wszystko jest gdzieś z boku, tak? Ja to zostawiam. Jestem w zamkniętym pomieszczeniu, nic mi nie przeszkadza, nic mnie nie rozprasza. Mam czas na to, żeby tego Pana Boga usłyszeć, spróbować Go usłyszeć, tak? Może to nie będzie za pierwszym razem, za piątym, może dopiero za setnym, ale Rzymu też nie zbudowano od razu i jeśli do czegoś chcemy dojść, to musimy dużo wysiłku do tego włożyć, tak? Podobnie jest z naszą relacją z Panem Bogiem. I pierwsza myśl moja jest taka, że tak, Pana Boga mogę spotkać wszędzie. Na łące, w parku, w domu, wszędzie, gdzie będę chciał. To jest jakby pierwsza rzecz podstawowa. Co za tym idzie? Muszę się na niego otworzyć. Muszę chcieć go spotkać. Bo ja mogę być na łące przez miesiąc czasu siedzieć i liczyć na to, że Pan Bóg do mnie przyjdzie, tak? I sam się odezwie. No to tak nie do końca działa. Ja muszę dać coś od siebie, żeby go tutaj w sercu usłyszeć. Druga rzecz, która mi tak mocno bije jakby z tego fragmentu, która jest taka, myślę, dosadna, to to, że Pan Bóg kocha wszystkich. Zauważcie, poszedł do celnika, do osoby znienawidzonej, jak już wspomniałem wcześniej. A pomimo wszystko poszedł tam, spotkał się z nim. O czym to świadczy? O tym to świadczy, że Pan Bóg myśli inaczej, że Pan Bóg patrzy inaczej, że dla Pana Boga nie ma ludzi gorszych i lepszych, że nie ma dla Pana Boga ludzi, którzy są na strajkach kobiet i są za aborcją i tych, którzy nie są za aborcją. Pan Bóg nie mierzy miarą ludzką, Pan Bóg nie patrzy przez nasze oczy, przez nasze serce ludzkie, które często jest słabe, które często błądzi, które często wytyka, ocenia. Pan Bóg tego nie robi. Pan Bóg zaprasza wszystkich do siebie, nawet tych najbardziej zabłąkanych. Mamy przecież Ewangelię, w której Jezus zostawia, pasterz zostawia całe stado i idzie szukać jednej owcy, tak? Przekładając to na Jezusa, Jezus zostawia wszystkich sprawiedliwych i idzie szukać tej jednej, jedynej owieczki, która gdzieś tam zaginęła i którą musi odnaleźć. Ten Zacheusz może być taką owieczką. Patrz dalej, każdy z nas jako indywidualna osoba może być taką owieczką, którą Pan Bóg chce do siebie przyciągnąć i na pewno nas nie zostawi. Choćbym całe życie do kościoła nie poszedł, On mnie nie zostawi, bo On mnie kocha, dlatego, że mnie stworzył.
To są takie dwie rzeczy, z którymi Was dzisiaj zostawiam. To to, że Pana Boga spotkam wszędzie i że Pan Bóg kocha wszystkich. Bez względu na to, kim jestem, co robię, co myślę, jak żyję i nie ocenia. Jedyne, czego ode mnie oczekuje, to to, żebym zrobił ten minimalny krok i do niego wyszedł. A co może być tym minimalnym krokiem? Powtarzanie, powtarzanie takich słów, krótkiego zwrotu. Panie Boże, zapraszam Cię do siebie. Przyjdź do mnie, pomóż mi usłyszeć Ciebie, tak? Pomóż mi rozpoznać Twój głos, żebym wiedział, że to Ty mówisz, a nie jakieś szumy w mojej głowie, tak? Pomóż mi po prostu rozpoznać mój głos. Twój głos. Słuchajcie, dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że posłuchacie tego. To jest w ramach naszej pierwszej lekcji w tym tygodniu. Na drugą spotykamy się na Discordzie tradycyjnie. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia. Pa, pa!